Brioszka to ostatnio coś, czego u mnie po prostu pełno. Nie tylko ten projekt, ale i kilka innych. I przy okazji, skoro mamy już całe mnóstwo pomocy naukowych brioszkowych, a to jest wielki brioszkowy szal, pokażę Wam, co robię na brzegach. Kiedy dzierga się brioszkę, to brzeg, jeżeli dziergamy na płasko, nie w okrążeniach, zaczyna być wyzwaniem, na przykład przy szalach albo przy otulaczach robionych na okrągło od jednego krótkiego brzegu do drugiego i zszywanych. Brzeg przy brioszce zaczyna być problematyczny, ponieważ nie wiadomo, jak robić oczka brzegowe, którym kolorem, czy jednym, czy drugim, kiedy, czy jak kończymy, czy w pierwszym rzędzie, czy w drugim. Wniosek jest taki, że trzeba wymyślić coś innego. Sposobem na rozwiązanie tego problemu jest wykorzystanie i-cordu na brzegu. Jednym i drugim wygląda to identycznie. Zalety. Mamy perfekcyjny brzeg. Już ładniejszego sobie wyobrazić nie można. Następna zaleta jest taka, że nie zastanawiamy się nigdy, co i jak robimy, bo zawsze wiadomo, co robimy, którym kolorem i w którym rzędzie. Oczywiście tego się nauczymy. Natomiast jest jeden mały minus, który jest bardzo widoczny w trakcie robienia, po praniu troszeczkę niknie. Spójrzcie na oczka, które są tutaj i oczka, które są tutaj. Te są troszeczkę nierówne. Widać, że one się, jedno jest, jedno jest mniejsze, drugie jest większe, one się troszeczkę wykrzywiają. To jest minus, który, tak jak mówię, zostanie lekko zniwelowany w momencie, kiedy będziemy po praniu rozciągać, wyciągać, wygładzać. Wtedy to troszeczkę zniknie. Troszeczkę, ale może się okazać, że gdzieś jeszcze będzie to widać. Pokażę drugą stronę. I na wszelki wypadek jeszcze kawałek. Jak widzicie, widać te oczka. Większe, mniejsze, większe, mniejsze. Tu już jest to znacznie mniej widoczne, w następnym już w ogóle. I ten idealny brzeg. Jak to zrobić? W miarę prosto. Co będzie nam potrzebne? Pokażę Wam, jak zacząć, jak robić i jak skończyć. Przyda nam się szydełko, dwa kolory włóczki do brioszki, oczywiście druty i opcjonalnie dwa markery, ale one nie są konieczne. W takim razie sprawdźmy, jak trudno, cudzysłów, łatwo jest zrobić i-cordowy brzeg przy brioszce.
Mam już moją włóczkę, razy dwa, druty i szydełko, które na razie odłożę. I teraz podejmujemy decyzję zasadniczą. Decyzja zasadnicza brzmi, który kolor będzie kolorem podstawowym, czyli tym, którym zaczniemy, którym będziemy robić i-cordowe brzegi i którym skończymy. Jeżeli to jest ten sam rodzaj włóczki, tak jak u mnie, to wybieramy po prostu kolor. Dowolnie. To jest moja włóczka podstawowa. Ale jeżeli mamy dwa rodzaje włóczki, na przykład miękką i niekoniecznie tak bardzo miękką, wtedy możemy sobie spokojnie wybrać taką włóczkę, która jest miększa, bo wtedy i brzeg będzie nieco miększy. Ale to taka niezobowiązująca sugestia. Kolor podstawowy. Jeżeli wiemy, ile oczek ma mieć nasza robótka, to musimy w nich uwzględnić trzy pierwsze oczka i trzy ostatnie oczka jako oczka i-cordu. Czyli jeżeli liczycie do swojego szala, otulacza czy czegokolwiek innego, co wymaga ładnego brzegu oczka, to pamiętajcie, że sześć oczek, trzy na początku i trzy na końcu, będą jako dodatkowe, które stworzą nam i-cordowy brzeg. To teraz ja szybciutko znajdę początek. Mam. Ktoś zapyta, a po cóż, ach, po cóż to szydełko? Ach, to szydełko po tuż, żeby był ładny brzeg. Wykorzystamy prowizoryczny szydełkowy łańcuszek, ale tym razem nie jako bardzo prowizoryczny, tylko jako początek. Dlaczego? Ponieważ wtedy od spodu będziemy mieć od razu ładny szydełkowy łańcuszek, który nam się będzie, który nam się zachowa na zawsze. I jak zamkniemy robótkę, to będziemy mieć podobne wykończenia. Na wszelki wypadek, żeby nie było. Pierwsza pętelka, zaplątujemy sobie. To będzie moje pierwsze oczko, które ląduje na drucie. I teraz zgodnie ze sposobem robienia szydełkowego łańcuszka, no nie ląduje na drucie, wróć jeszcze raz. Poprawka, ostatnie wyląduje. Tym razem to ląduje na szydełku. Łapiemy, przeciągamy i dociągamy. I teraz uwaga, to jest brioszka, więc ten łańcuszek pod spodem musi być w miarę równy, ale niekoniecznie mocno ścisły, ponieważ brioszka wymaga elastyczności. Czyli każde oczko to na drut od drugiej strony i przeciągamy. Na drut od drugiej strony i przeciągamy. Nabieramy w ten sposób oczka. Ja oczywiście będę hałasować.
W moim przypadku tych oczek nie będzie za dużo, ponieważ będę ten fragmencik robiła i nie chcę, żeby to zabierało nie wiadomo ile czasu. Ale powiedzmy, że tu mam prawie wszystkie oczka oprócz jednego. Ostatnie oczko to jest oczko, które mam na szydełku. I to jest początek. Jak widzicie, tutaj mamy całkiem ładny łańcuszek, który nam zostanie. Zauważcie, że to jest dosyć luźne, ponieważ jak na tą grubość włóczki, to było dość grube szydełko, czyli trzy siedemdziesiąt pięć. Żadne dwójki i żadne dwa dwadzieścia pięć. Oczka mamy nabrane. Teraz zaczynamy robić. Mam wyjątkowo długą żyłkę, ale to nic, damy sobie radę. I teraz uwaga. Pierwsze trzy oczka to będą oczka, które będą później i-cordem. Przerobię je na razie na prawo. Na razie się nad nimi za bardzo nie zastanawiam. Następne oczka to będą oczka, które są już brioszką. I na razie przerabiam je. To jest pierwszy taki rozbiegowy rządek. Prawe, lewe, prawe, lewe i prawe. I lewe, prawe, lewe, prawe, lewe, prawe i lewe. Nie, już nie. Zatrzymujemy się trzy oczka przed, czyli znowu oczka i-cordu. Prawe, prawe i prawe. I teraz uwaga. Przed tymi trzema i za tymi trzema można włożyć markery. Można, ale niekoniecznie trzeba. Będziemy o tych oczkach i tak pamiętać, bo one za sekundę zmienią kolor. I teraz uwaga, to był rządek rozbiegowy kolorem głównym. Powinien się pojawić kolor dodatkowy. No to przeciągamy. Cóż mnie podkusiło, żeby wziąć taką długą żyłkę. I teraz uwaga. Będę robiła kolorem dodatkowym, a oczka brzegowe mają być robione tylko kolorem głównym. Co oznacza, że kiedy robimy kolorem dodatkowym, to trzy pierwsze i trzy ostatnie oczka przekładamy. One nas za bardzo nie interesują. Natomiast to, co mamy tutaj, zaczynamy dziergać. I teraz mamy prawe oczko, zrobimy je jako oczko z owijką. Zauważcie, że ja tą nitkę tak po prostu sobie zostawiłam.
I później lewe. Gdyby ktoś sobie nie radził z samą brioszką, to oczywiście podrzucę we wpisie link do kursu. Ale wychodzę z założenia, że brioszka już jest Wam znana, natomiast doskonalimy tylko i wyłącznie kwestię brzegu. I teraz uwaga. Najważniejsze czary mary, o jakim musimy pamiętać. Kolor dodatkowy, kiedy robimy nim ostatnie oczko i nieważne co tu się dzieje, czy ono jest przerabiane, czy ono jest z owijką, u mnie w tym przypadku wyszło z owijką, to są trzy oczka i-cordu, których nie będę przerabiać na żółto, to nitka dodatkowa zawsze na końcu swojego przebiegu ląduje z przodu. Owijka jest, nitka jest, mogę przytrzymać, mogę nie, trzy oczka przekładam. Czyli mam nabrane oczka, rząd rozbiegowy i pierwszy rząd dodatkowego koloru. No to teraz będziemy robić rządek drugi. Rząd drugi, czas najwyższy zacząć tutaj robić i-cord. Czyli zaczynamy. Do rozpiski jak robić i-cord też wrzucę link we wpisie, więc tu się nie martwcie. Ja sobie też zerkam na ściągę, potem to już wychodzi naturalnie, ale mamy tak. Pierwsze oczko przekładamy z nitką z tyłu, drugie oczko przekładamy z nitką z przodu, tak, żadnych owijek, nitka z przodu i na prawo. To jest i-cord. Rozpiska będzie, nie martwcie się. Teraz jesteśmy tutaj i zobaczcie, co mamy. Oczko z owijką, czyli musimy je przerobić i to przerobić je na lewo. Tą nitkę przytrzymujemy, dociągamy, nie za mocno, ale ona na razie jest nam niepotrzebna. I robimy prawe, lewe, prawe z owijką, lewe. To znaczy ja oczywiście tego prawego nie robię, tylko przekładam, ale tak sobie marudzę tutaj, bo to przecież prawie jak ściągacz. Lewe, owijka, lewe. Tu mogę sobie dociągnąć, później te nitki schowam. I teraz uwaga, trzy ostatnie oczka, i-cord, czyli przerabiamy na prawo, nitka z przodu robótki i na lewo. To to jest pierwsza część tego rzędu. Teraz zrobimy część drugą, wykorzystując tą nitkę. Czyli uwaga, mamy. Wszystkie nitki dodatkowe uciekają. Szukamy nitki z kłębka, żeby nie było. I znowu, jak mam nitkę żółtą i mam niebieski początek, to tego początku nie przerabiam.
Pierwszy, pierwsze oczko ma być z owijką, czyli robię sobie owijkę. Zauważcie, że ta nitka wyszła mi tu, tak jak powinna, czyli z tyłu robótki w tej chwili. I ta owijka taka trochę dziwna, to jest wbicie się pod jedno i pod drugie. I teraz dziergamy. Prawe, owijka, prawe, owijka, prawe, kolejne prawe. To jest ostatnia owijka i teraz pamiętacie, co mówiłam, żeby się waliło i paliło, nitka dodatkowa kończy swój przebieg z przodu robótki. Z tyłu, z przodu. I trzy ostatnie oczka i-cordu zostają nietknięte. Mamy początek, możemy robić następny rząd. Mam niebieską nitkę, mam niebieski brzeg, więc zaczynam przerabiać. Pierwsze nitka z tyłu, później przerabiam na prawo, następnie przed robótką. I znowu na prawo, owijka, prawo, owijka, na prawo i znowu. Czyli brioszka jest brioszką. Teraz uwaga, te owijki, one mogą się oddalać od swojego oczka, czyli robić coś takiego. Nie przerabiamy samej owijki, tylko zawsze z oczkiem. Bo to są takie dziwne owijki na brzegu właśnie. I ostatnie oczka znowu i-cordowo. Przed robótką, prawe, lewe. Niebieski rządek za nami. Zauważcie, że nitka główna jest też pierwszą nitką w przebiegu brioszki. Czyli ona zawsze idzie jako pierwsza, jako druga idzie ta dodatkowa. I znowu mam kolorową nitkę, mam niebieskie oczka, przekładam i zaczynamy od owijki. Czyli znowu łapię i owijam. Taka dziwna owijka. I później lewe, lewe i znowu lewe. Czyli zauważcie, że brioszka się nie zmienia, może oprócz tych przedziwnych owijek. Uwaga, najważniejsza zasada. Kolorowa nitka kończy przebieg i tak dalej.
Przód robótki. Przekładam, bo one są nie od przerabiania. Widać już, że brioszka się tworzy. Zauważcie, że i-cordowy brzeg zostaje w kolorze podstawowym, tak samo jak początek. Zostaje nam tylko dziergać. I teraz podstawowa zasada to jest ta, o której mówiłam już trzy razy i powiem czwarty. Mimo tego, że niektórzy zarzucają mi, że powtarzam wiele razy to samo i to jest do wypęku, no to do wypęku powiem jeszcze raz. Kiedy kończymy pracę z nitką dodatkową, nigdy nie zostawiamy jej z tyłu, zawsze zostawiamy ją z przodu robótki. Dlaczego? Ponieważ kiedy obrócimy, to mamy ją idealnie gotową do wykorzystania. Druga zasada, oczka brzegowe są robione tylko i wyłącznie kolorem podstawowym. Tam nigdzie nie pałęta się kolor dodatkowy. I trzecia zasada, o której jeszcze nie było. Zauważcie, że kolor podstawowy i dodatkowy przy brzegach my ich o siebie nijak nie zaczepiamy. W żaden sposób. One po prostu zostają. Później można je lekko dociągnąć przy robieniu poszczególnych oczek, ale tam nic nie plączemy o siebie, nic nie zaczepiamy, nic nie skręcamy, one po prostu zostają. Zrobię teraz fragmencik wyżej, żeby było widać, jak to wygląda dalej i będziemy zamykać. I jeszcze raz powiem, brioszka, zakładam, że ją umiecie. Rozpiska tego, jak się robi poszczególne rzędy tutaj, pojawi się we wpisie, a link do niego pod filmem. Link do robienia brioszki na wszelki wypadek też. To ja teraz sobie sekundkę podziergam i zaraz pokażę Wam, jak wygląda większy fragmencik, chociaż nie za duży, i zamkniemy ostatni rząd, starając się, żeby, tak jak tutaj, mamy łańcuszek w jednym kolorze, żeby zamknąć dokładnie tak samo, czyli wykorzystując ten sam kolor, żeby to tworzyło ładną ramkę razem z brzegami i żeby też mieć w miarę równy i ładny łańcuszek. Jak widzicie, mój fragmencik brioszki urósł, chociaż tylko troszkę. Strona, gdzie prawymi oczkami jest nitka dodatkowa. Zobaczcie, jak wygląda brzeg. To jest oczywiście wełna i to nieuprana, więc ona jeszcze nie robi żadnego wrażenia, chyba że ją naciągniemy. I strona, gdzie mamy jako główny kolor prawych oczek niebieski, a czerwony jest tylko w kreseczkach na skos. I brzeg wygląda równie dobrze. Jeszcze raz zrobimy dwa rzędy wspólnie, żeby nie było żadnych wątpliwości, że wszyscy wiedzą, co się dzieje. Miksujemy nasze dwie umiejętności. Umiejętność robienia i-cordowego brzegu, o którym już kiedyś było, i umiejętność brioszkowania, żeby uzyskać ładny brzeg.
Dwa kolory. Zawsze pierwszym kolorem, jeżeli mamy dwa obok siebie, jest kolor podstawowy. I zaczynamy i-cord. Nitka z tyłu robótki, prawe, nitka z przodu robótki i to jest i-cordowy brzeg. Teraz brioszka. Prawe, owijka, prawe, owijka, też prawe. Zauważcie, że tutaj już się nie zastanawiamy, co robimy i ja to przy brioszce mówiłam, to po prostu wynika z układu oczek. Przypominam o tej uciekającej owijce, którą trzeba dołączyć do właściwego oczka. I na końcu zdjęte z nitką z przodu, prawe, lewe. Połowa rzędu, wracamy, nie ściągamy sobie robótki z drutu. Kolorowa nitka, niebieski brzeg, już pamiętamy, że tych oczek wtedy nie przerabiamy. I zaczynamy od owijki, takiej troszkę dziwnej, czyli łapię sobie nitkę i owijam oczko. Ona później właśnie może mi uciekać, a później już zupełnie normalnie. Brioszkujemy tradycyjnie, aż do ostatniego oczka, gdzie nitki po owinięciu nie porzucamy z tyłu, tylko przekładamy i dopiero przekładamy trzy oczka brzegu, których nie przerabiamy. To teraz zamknięcie. Możemy oczywiście na upartego zamknąć nitką dodatkową, ale nie po to się mordujemy z brzegiem, żeby sobie darować tą śliczną jednokolorową ramkę. Dlatego zamykać będziemy kolorem podstawowym, czyli tym, którym robimy brzeg. Tą nitkę mogłabym obciąć, bo nie będzie nam już potrzebna. Zaczynamy od tego, że i-cordowy brzeg jeszcze przez chwilę mogę utrzymać. Natomiast tutaj zaczynamy zamykać, czyli wszystkie oczka przerabiamy tak, jak nam schodzą z drutu. Lewe z owijką, prawe na prawo, chociaż bez owijki. Czyli po przerobieniu tego rzędu zauważcie, że owijki nam znikają, a mamy rządek, taki naturalny odruch zrobienia owijki. Mamy rządek dokładnie tego samego koloru. I i-cordowy brzeg jeszcze przez chwilkę utrzymany, chociaż to już nie ma wielkiego znaczenia, gdyby ktoś przerobił na prawo i lewo, byłoby ok. Tak jak tutaj, pamiętacie, były nabrane oczka i pierwszy rząd robiony prawe, lewe, prawe, lewe, to teraz zauważcie, że odwracamy to w lustrzanym odbiciu. Mamy prawe, lewe, prawe, lewe, czyli musimy zamknąć. Jak tylko znajdziemy szydełko, które bardzo skutecznie odłożyłam. Zaraz je znajdziemy.
Ale odłożyłam je tak skutecznie. O, mam. Jeśli to nie było, to, to nie ma większego znaczenia, bo to tylko próbka, ale wy raczej trzymajcie się tej samej wielkości szydełka. Odplątujemy wszystko. Łapiemy naszą nitkę i teraz uwaga. Pierwsze to zdejmę, ale drugie najpierw przeciągnę przez oczko, a dopiero potem przez dwa. Kolejne tak samo, przez oczko i przez dwa. Przez oczko i przez dwa. Plątaninę rozplątujemy troszeczkę. Oczko przez dwa. Przez oczko i przez dwa. Nie staram się tego robić zbyt ścisło, żeby to miało oddech i było elastyczne. Przy brioszce to bardzo ważne. Odpowiednie nabranie oczek, żeby elastyczność nam została i odpowiednie zamknięcie oczek jest dość ważne. Ale też nie staram się tego robić bardzo luźno. To również nie o to chodzi. Taki złoty środek. Najlepiej to wychodzi, kiedy szydełkuje się na zasadzie, a nie zależy mi, tak sobie tam będę szydełkować. <laughs> Przynajmniej u mnie to się sprawdza. Bo jak zaczynam się starać, to zaczyna być niefajnie. Jeżeli rozlegnie się za chwilę huk, to to będzie kot, który usiłuje zajrzeć, co się dzieje. Mamy. I zobaczcie, jak to wygląda. Oczywiście mamy próbkę, czyli to jest malutkie, ale spójrzcie. Mamy śliczną niebieską ramkę, która ciągnie nam się brzegami na górze i na dole i od tej strony idealnie zamyka kolor. Od drugiej strony jest dokładnie to samo. To rozciągnę, żeby to ładnie wyglądało. Spójrzcie. Wszystko zamknięte w ładnej ramce brzegów, początku i końca. Szal na pewno będzie wyglądał znacznie lepiej w ten sposób niż przy tradycyjnych brioszkowych brzegach. Jedyna rzecz, na którą można zwrócić uwagę i na którą sugerowałabym, żeby zwrócić uwagę, to niezbyt ścisłe robienie tych brzegów. Dlaczego? Bo zobaczcie, że one mają taką... Robimy je tylko jednym kolorem, czyli na dwa rzędy robione tu jest jeden rząd brzegu. I to wystarcza, bo to jest brzeg, który się idealnie rozciąga. I on po upraniu będzie miał idealną długość dostosowaną do naszego szala, czy otulacza, czy komina, czy cokolwiek robimy. Ale jeżeli zaczniemy te oczka robić bardzo ścisło, to może się okazać, że ten brzeg zacznie nam trzymać i blokować możliwość rozciągnięcia. Dlatego nie staramy się robić go zbyt ścisło, wręcz przeciwnie, te oczka robimy w miarę luźne i wtedy mamy odpowiedni brzeg.
Proszę bardzo, jeszcze raz. Bardzo ładny widok. Mam nadzieję, że ten sposób Wam się przyda. Czyli miksujemy brioszkę z i-cordem na brzegu. Efekt moim zdaniem świetny. Wszystkie brioszkowe szale dokładnie w ten sposób traktuję. I-cordowym brzegiem, szydełkowym początkiem i szydełkowym końcem, co daje całkiem estetyczny efekt.